Take me away, take me away. We leave this planet, no more need to stay. Take me away to wait for the day. So in the night that we will shine and play. Take me, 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 take me.
Jesse M.
Take me away.
Jesse M.
Take me away, take me away. We leave this planet, no more need to stay. Take me away to wait for the day. So in the night that we will shine and play.
No cześć wszystkim, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj taka perspektywa trochę inna, nie z kabiny, bo... A dlaczego nie z kabiny? No bo nie ma co robić. Kosimy kukurydzę na ziarno. Pewnie zapytacie, dlaczego tak wcześnie. Otóż yy, mamy umowę, kontrakt z firmą na kukurydzę i właśnie zadzwonili do nas, czy nie dałoby rady wcześniej po dużo lepszej cenie dostarczyć, bo produkcja im staje tam na bioetanol, z tego co wiem, także no sobie pomyśleliśmy, jednak warto będzie, warto po tej cenie oddać, a tak naprawdę wilgotność jest już z tego co przez kombajn przeszło, patrzyliśmy trzydzieści dwa procent, także no się nie różni tu za bardzo od, od normalnej wilgotności, gdzie tam się już kosi w terminie. Także tutaj nie wiem ile tam ton będą potrzebować, troszkę im obkosimy i, i później będziemy czekać te, te mocniejsze jeszcze, bo, bo wykaszamy teraz słabsze. Wiadomo, te najsłabsze poszły w kiszonki, ale tutaj taka jedna z tych najsłabszych jeszcze co została w ziarno, to wyrębiemy i zobaczymy potem jak to będzie tam z dwa trzy tygodnie, myślę, na tych bagnach i tam lepszych ziemiach, gdzie to jeszcze naprawdę zielone. Tu jest suchutka, to całkiem korzystnie to wyjdzie, bo no ziemia jest, yy, znaczy ziemia, yy, pole będzie gotowe, już będzie można siać. Zaraz się uprawi i pszenżyto pójdzie i będzie temacik już z głowy. Szpatelnia wyjechała stąd. Ja byłem na, na robocie manitką, także patelnią nie pojechałem. Siódemka stoi z, z przyczepami.
I, i czekamy już, czy ośka zaraz pełna będzie. Dychę dokosimy. Może patelnia w międzyczasie powinna już być pusta, jak nie, to trzeba będzie coś tam inne podstawić. I tutaj dziewięć hektarów w kawałeczku, no to tam szybko wywalimy to i będziemy patrzeć dalej, czy tam jeszcze chce, coś będą potrzebować, czy nie, ale myślę, że tak, jeszcze coś tam wybierzemy z tych kawałków takich słabszych, żeby to nie było jakieś kto wie ile, czterdzieści parę procent, no bo wiadomo, no nie będziemy gnoju tutaj kosić, nie? A druga sprawa, sobie chwilę pojeździłem tak jako pasażer w tym Lexionie i <laughs> słuchajcie, jakie to jest nudne, jak się z boku siedzi. Masakra. Jak człowiek jeździ, robi, to to się podoba gdzieś, to się nie nudzi, ale z boku siedzieć to jest, nie, to... O, Bartek teraz jeździ z moim bratem, z Kubą i właśnie... A ja sobie czekam. Nagrywać dronem Bartek chciał, wieje tutaj jak cholera. Nie ma jak teraz tutaj linię do tego jeszcze i to takie, taka to robota. A i jeszcze, żebym nie zapomniał o najważniejszym, bo był ostatnio widz u mnie pod domem, robił sobie zdjęcia z T sześć, ze Stralisem chyba, bo akurat zastał w domu, mnie nie było, także pozdrawiam Tomka, z tatą był. No i, i, i tak się złożyło, że mnie nie było w domu, no bo w domu mnie jest ciężko zastać, nie? Także Tomek, pozdrawiam jeszcze raz. Rowerkami przyjechali parę kilometrów. Także no, fajnie. Dostali jeszcze upominek od mamy malutki taki, z tego co wiem. A my działamy sobie dalej tutaj, zobaczymy co to później tam będzie. Może jakieś sypanie w locie się zrobi, jak wróci patelnia, bo tutaj już nie ma na co, o, będzie sypał zaraz. Zobaczymy jak to tam podjedzie. Wydajność tego co nam wychodzi po zbiornikach, no to jakieś, no dobre osiem ton to jest, myślę, minimum co wychodzi tutaj. Do dychy się zbliża, ale mówię, to jest najsłabszy kawałek. Tam na tych lepszych to myślę, że dwanaście będzie przekroczone, tego byśmy sobie życzyli. Uciekam, bo się kurzy, łuska leci. Także no, jak na ten rok w porównaniu z ubiegłym, to jest super wydajność. Niech te dziesięć średnia wyjdzie z całości, a myślę, że wyjdzie, bo są kawałki, gdzie ta kukurydza jest taka, że no lexion to będzie prawie, prawie równo z tą kukurydzą. O, to może być ciekawie coś z tego Kontraktu nam nie starczy raczej, bo tutaj na tą właśnie teraz kukurydzę, gdzie kosimy, to nie to, że osobna pula, tylko tak jakby jest do kontraktu dopisane, tylko cena i na, no, na określoną ilość cena jest zmieniona i, i tyle, a nie, że to tam gdzieś dodatkowo wozimy. No ale zobaczymy, no. Nie wiem nawet, jaka cena tak normalnie teraz się będzie tam szacowała, ale może nie będzie najgorzej, zobaczymy. No, przywitaj się ładnie.
Cześć.
Kuba się przywitał i sypiemy w locie, słuchajcie. Szkoda czasu, nie? Nie wiem, jak kamerę ustawiłem, bo było trochę w pośpiechu. Ale może nie będzie najgorzej. Bartek miał to nagrać, ale nie wiem, czy on tam leci, czy nie leci za nami. Tu linie są z prądem, to może być kiepsko. Kurde, plandeka spadła, aj, aj, aj. Tego to nie przewidzieliśmy. Ale dobra, bokiem tam wysypię pomału. Mam nadzieję, że w kamerze widzi, co się dzieje. Nie wiem. Chyba nie wciągło jej całkiem, to chyba nie sypię na nią, bo kiedyś manitką ładowałem gruz w pewnym miejscu i gościu czterośką podjechał, nic nie powiedział, a plandeka gdzieś tam też właśnie była nie do końca zwinięta i jak mu wywaliłem pięć ton na ten, na plandekę, potem dymaliśmy szpadlami, żeby to wy-, wyrzucić, to masakra. Kurde, tak trzymam na pół sprzęgle, bo myślałem, że na dziewiątce będzie dobrze, a musiałbym na polowe już przebić. Tu mocna jest, że on teraz jedzie trzy na godzinę, to... Ale patelnia długa, to można tam sobie trochę raz szybciej, raz wolniej. O, już kończy. No i koniec.
No. Tak to można sypać. Idziemy zobaczyć, co tam się stało. A może, znaczy, myślę, że nic się nie stało. To niech się kurz tutaj skończy. Hmm. Dobra. Siedzisz, Kuba? Siedź. O, dron jest nade mną. Nie wiem, od kiedy? Dobra. Na szczęście. Co to jest taki zbiorniczek na patelnię? To jest nic. Tutaj sznurek taki mój na dziurze gdzieś rzuciło i spadł. Hopa! Hop! No. Jakby to tak zawinąć troszkę jakoś. Trochę bardziej się napnie wtedy. No i przesadziłem. Co to było? Myślałem, że wpadło coś. I co tam? Kurde, no ani tak, ani tak. Gdzie on poleciał? Dobra, nie będę kombinował, jest dobrze. I co tam?
Zniosło go i uderzył.
Aha! Właśnie słyszałem, mówię, co jest?
Ale nic się nie stało.
A nagrałeś?
No.
A gdzie ty byłeś? Dogoniłeś nas czy nie? Bo ja, ja myślałem, że nie lecisz.
Kalibracji mu się zachciało.
Kurde, ta Franca to elektryka jebana, jak ja to mówię zawsze, słuchajcie. To jest ciągnik niby też z elektryką, ale to nie ma takich cyrków, co, co takie gówna, no. Zawsze w takim momencie. O, kamień tu jest, patrzcie, jak gruz woziłem, trzeba to wywalić. Ale jaja. Dobra, zaraz pokażę, co tam wyszło, nie? Popatrzcie, jeszcze byśmy w konia na wadze zrobili, jakby spadł. Niedopatrzone, ała mi w oko poszło. O, tak patrzę teraz, nie wiem czy widzieliście, naklejeczki są już na niektórych sprzętach w końcu pozakładane, bo tak nie ma czasu nigdy i tak stopniowo się, tak jest czas przykleja. Zaraz pokażemy. Tu, tutaj jest te szóste z tyłu. O, i z przodu są ładnie. Nawet to mi się podoba, nie wiem jak wam, napiszcie.
My jeszcze tutaj dopełniamy tą patelnię. I to będzie na dzisiaj koniec. Jutro do sklepu to wywieziemy. Ja oczywiście w szkole będę wtedy. No. Możemy wejść zobaczyć, ile tam jest na patelni.
Tutaj z tego pola był na razie tylko jeden zbiornik, także tyle jest z tego pola. Znaczy nie z tego pola. Jeden zbiornik z tego pola. Teraz będziemy dosypywać zaraz. I to będzie koniec na dzisiaj. Czekamy dwa trzy tygodnie, aż ona doschnie. Będziemy dalej. O, o kurde. No. Idziemy do kabiny, bo głośno. No. Zestaw znany. Zawsze na usługach u nas jest. Lexion z przystawką Capello. Ten zestaw również wam znany, bardzo dobrze. Patelnia nasza ukochana. No. To dzisiaj ile? Dwie patelnie nakosiliśmy. Jedna już pojechała do skupu. Dobra, ja już was nie zanudzam. Trzymajcie się, na razie, cześć.
E, dobra, majstry i majsterki. O, widzę się w lusterku, fajnie. <laughs> Mam podgląd. Skończyliśmy już teraz to koszenie. Będziemy później jeszcze działać, jak to tam podeschnie. Nakosiliśmy cztery zestawy, no cztery tak, po dwa. I, i się żegnamy, także trzymajcie się, na razie, cześć.
Cześć.